Poradnik Organizacji Sąsiedzkiej Grupy Pomocy Wzajemnej to kompleksowy przewodnik dla mieszkańców zainteresowanych tworzeniem lokalnych grup obronnych. Dokument omawia aspekty funkcjonowania takich grup, w tym strukturę organizacyjną, analizę ryzyka i współpracę z samorządem. Definicje i cele grup pomocy wzajemnej obejmują przygotowanie społeczności, uzupełnienie działań służb, budowanie odporności społecznej, koordynację pomocy humanitarnej oraz wsparcie grup szczególnie narażonych. Grupy te działają jako kluczowy element systemu ochrony ludności. Ramy prawne funkcjonowania grup OC w Polsce opierają się na ustawie o ochronie ludności i obronie cywilnej. Organizacje mogą być uznane za podmioty ochrony ludności poprzez porozumienia z organami lub decyzje administracyjne. Kluczowe akty prawne regulują działalność tych grup. Analiza ryzyka dla środowiska miejskiego uwzględnia zagrożenia naturalne, technologiczne i społeczne. Regularna aktualizacja analizy ryzyka jest kluczowa dla efektywnego planowania działań grup OC. Współpraca z lokalnymi służbami jest niezbędna. Analiza ryzyka dla środowiska wiejskiego obejmuje zagrożenia takie jak powodzie rzeczne, osuwiska terenu, pożary lasów i susze rolnicze. Wymaga to specjalistycznej wiedzy i współpracy z lokalnymi leśnikami i rolnikami. Zasoby i wyposażenie grupy OC są kluczowe dla efektywności działań. Priorytetowe kategorie sprzętu obejmują wyposażenie medyczne, sprzęt łączności oraz systemy zasilania awaryjnego. Model magazynowania łączy centralizację z decentralizacją. Systemy łączności i komunikacji są kluczowe dla efektywności działań OC. Redundancja łączności obejmuje poziomy lokalne, regionalne i profesjonalne. Hierarchia informacji i systemy zasilania awaryjnego wspierają niezależność komunikacyjną. Program szkoleń medycznych TCC obejmuje poziomy podstawowy i rozszerzony. Szkolenia uwzględniają specyfikę środowiska miejskiego i wiejskiego. Regularne ćwiczenia praktyczne są kluczowe dla utrzymania gotowości. Ćwiczenia ewakuacyjne i specjalistyczne są podstawą gotowości grupy OC. Obejmują ćwiczenia miesięczne, kwartalne, półroczne i roczne. Szkolenia specjalistyczne obejmują cyberhigienę i bezpieczeństwo informacji oraz szkolenia przeciwpożarowe. Procedury formalizacji i współpraca z samorządem obejmują rejestrację organizacji jako podmiotu ochrony ludności. Ubezpieczenia OC i hierarchia współpracy z profesjonalnymi służbami są kluczowe dla formalnego działania grupy. Protokół reagowania na zagrożenie powodziowe obejmuje trzy fazy: alarm i ostrzeżenie, ewakuację oraz wsparcie długoterminowe. Kluczowe zasady obejmują bezpieczeństwo ratowników i regularne meldunki do Centrum Zarządzania Kryzysowego. Protokół reagowania na pożar w sąsiedztwie podkreśla znaczenie szybkiej reakcji i koordynacji. Obejmuje reakcję natychmiastową, wsparcie działań ratunkowych oraz działania po ugaszeniu pożaru.
Specyfika pożarów różni się w zależności od środowiska. Protokół reagowania na ostrzał i działania wojenne podkreśla rolę decentralizacji i redundancji. Procedury obejmują alarm powietrzny, działania podczas ostrzału i po jego zakończeniu. Przygotowanie obejmuje wyposażenie osobiste i przygotowanie miejsca schronienia. Procedury masowej ewakuacji różnią się w zależności od typu zabudowy. Kluczowe jest wcześniejsze planowanie i znajomość terenu. Grupy priorytetowe podczas ewakuacji obejmują osoby niepełnosprawne, starsze i chore oraz rodziny z małymi dziećmi. Specyfika zabudowy jednorodzinnej obejmuje większe przestrzenie magazynowe i elastyczność ewakuacji. Wyzwania organizacyjne to większe odległości i rozproszona struktura. Współpraca z Ochotniczą Strażą Pożarną jest kluczowa. Specyfika zabudowy wielorodzinnej stwarza unikalne warunki dla funkcjonowania grup OC. Zalety operacyjne obejmują koncentrację ludności i infrastrukturę wspólną. Wyzwania to ograniczona przestrzeń magazynowa i zależność od wind. Wsparcie psychologiczne i trauma po zdarzeniach kryzysowych wymagają specjalistycznego podejścia. Objawy PTSD i pierwsza pomoc psychologiczna są kluczowe dla odbudowy społeczności. Interwencja kryzysowa obejmuje defusing, debriefing i follow-up. Debriefing grupowy i integracja społeczna są kluczowe dla wsparcia psychologicznego. Proces obejmuje sześć faz, od wprowadzenia do zakończenia. Budowanie odporności społecznej obejmuje wydarzenia regularne i edukację społeczną. Checklist tworzenia sąsiedzkiej grupy OC obejmuje identyfikację liderów, mapowanie sąsiedztwa, utworzenie grupy komunikacyjnej i pierwsze spotkanie organizacyjne. Formalizacja działalności i przygotowanie planu działania są kluczowe. Podsumowanie organizacji sąsiedzkiej grupy OC obejmuje fundamenty, przygotowanie, reagowanie i wsparcie. Kluczowe jest zrozumienie lokalnych zagrożeń i budowanie silnej wspólnoty. Każdy krok w kierunku lepszego przygotowania zwiększa odporność społeczności.